Ale no moi drodzy, witam bardzo serdecznie, nowy film! I dziś, przyjaciele, dzisiaj jest ten dzień, w którym moje skromne progi domowe, ogólnie naszej rodzinki, palionów, widzowie, kroczy coś malutkiego. Coś takiego sobie będzie stąpać tutaj małymi stópkami, stópkami, nie stópkami, co bobas od razu, mam dziecko. Nie, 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 widzowie, łapkami, czyli będzie to piesek, jak widzicie po samym tytule, widzowie, będzie nowy członek rodziny. E, nigdy nie miałem pieska, e, bardzo lubiłem pieski, mam Rynka, mam kota, który ma już parę dwanaście lat, e, jest troszkę stary. Rynek jest typem kota, który nie daje sobie wejść na głowę, czyli jest takim królem i mam nadzieję, że nie zagryzie tego małego pieska, jak przyjedzie. Jak ten piesek wygląda, już wam pokazuję na zdjęciu, przynajmniej ma taki przyjechać, nie wiem, bo siostra z mamą pojechały już tego, po tego pieska dwieście pięćdziesiąt kilometrów stąd i zobaczymy, czy to będzie taki piesek właśnie, widzicie? Taki pieseczek ma być właśnie, taki ma przyjechać i zobaczymy, czy właśnie taki tutaj będzie. No, piesek. E, dużo opieki trzeba mu dawać, atencji, bo to będzie mały piesek, trzeba się z nim bawić pewnie i tak dalej. Jedzonko mu dawać. Chciałem go nauczyć na pewno jakichś sztuczek, ale nie mam pojęcia, jak go nazwę. Nie spodziewałem się. Mama bardzo chciała pieska, a co najgorsze, mama nie powiedziała tacie, że ten piesek w ogóle będzie, a tata nie chce mieć psa, już ma kota. E, <laughs> I nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że tata się nie wkurzy, także zobaczymy. Aktualnie jest puściutko w domu. Ja tylko będę czekał, idę nagrywać jakieś filmy dla was na gamingi, a kogo tu mamy? Ryneczka mamy. Cześć Rynek, cześć. Będziesz miał może nowego przyjaciela, co prawda dosyć malutkiego i młodego, ale mam nadzieję, że go nie zagryziesz. No, Rynek to jest taki osobnik, widzowie, który... No, no nie wiem, czy, czy da sobie wejść na głowę, ale ten kot, my go wypuszczamy, on co chwilę wychodzi, także no będziemy musieli pilnować co chwilę. Patrzcie, co my tu mamy. Kartony z rzeczami, widzowie, dla was, w sensie dla was. To są akurat dla mnie, ale będzie znacznie i to znacznie więcej niż tutaj widzicie yy, takich właśnie rzeczy, które będziecie mogli kupić w sklepie. A, tutaj jest koszulka Palion Style, zobaczcie. Już, już niedługo będzie sklepik, także no, pilnujcie, widzowie. Takie piękne rzeczy. Bluzy, koszulki, kubki, długopisy, zeszyty. Już niedługo. Jakieś bryloczki. Wyjdźmy sobie na zewnątrz, co prawda. Świeżego powietrza troszkę się tutaj nawciągać, bo cały dzień przy kąpie, cały dzień nagrywam dla was. Piękny dzień, piękny. No dzisiaj nie, no piękny, może trochę pochmurno, ale ja mam dobry humor, także zobaczymy, co to będzie za piesek. Jeszcze nie wiem szczerze. Mama z, sios- z siostrą tam pojechały, że nie na sto procent weźmiemy tego pieska, także jeżeli widzicie tego vloga, to, to ten piesek będzie, a jeżeli nie będzie tego pieska, no to tego <laughs> vloga nie będzie, logiczne. Jak widzicie vloga, to piesek będzie! Już czekam chyba z parę godzin, robi się ciemno na dworze, a w tym domu jest tak zimno, jest tak zimno. Nie wiem, rozpalimy ten kominek, rozpalimy i będzie git, no bo węgiel jest drogi niestety. Rozpalę ogień jak prawdziwy mężczyzna, a teraz muszę dowartościować się pomidorówką. O kurde, ale się waży. No widzowie, zaraz wracam i rozpalimy razem, razem rozpalimy ogień. Rozpalanie kominka, część pierwsza z palionem, widzowie. Działamy. Wow, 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 przerażające to jest. Troszkę papieru tam damy na dno. Siup. Wow! Troszeczkę rozpałki, widzowie, drogie dzieci, nauczę was rozpalać kominek. Nie wiem, czy to dobrze robię. Mam nadzieję, że nie spalę domu. Ach, kurde, parzy. O, gicik, dobra. O kurde.
Dobra, mam nadzieję, że zrobiłem to perfekcyjnie. Siup. Teraz się będzie jarać. Ach, czy jesteście ze mnie dumni, widzowie? Dobra, czekamy na pieska, bo na tym mi najbardziej zależy. Już mi będzie ciepło. Paweł z przyszłości przychodzi wam powiedzieć, że teraz zobaczycie moją prawdziwą reakcję na nowego pieska, widzowie. Dokładnie, jeszcze nie widziałem ani razu tego pieska. Zaraz wejdę do pokoju siorki, gdzie właśnie ten piesek się znajduje i zobaczycie moją reakcję.
Ojej, no dawaj. Ojeju.
Jaki pluszaczek! O Boziu! Nie. Jaki słodki! Ja! Ale słodziak! Wiesz, że nazwaliście?
Nela.
Nela?
No.
O Boże, jakie to malutkie! Jaka poduszeczka!
Ale zjadła przed chwilą, to znaczy, że jest okej.
Co? Ale ten daje ogonek. To jest mój, to jest mój piesek? To jest mój piesek?
Co? No, ale dziwne, nie?
Jaki super! Jeju! Jesteś za słodka. Jesteś za słodka. Nie możesz być taka słodka. To, to źle działa na człowieka. Ile, ile ma?
Osiem tygodni.
Osiem tygodni. To już dużo.
No, niecałe dwa miesiące.
A taki mały?
Dużo?
Tak.
W sumie niedużo ten ten.
Taka mała. Nela. Cześć. A to już ją nazwali wcześniej, czy już jak?
Nie, to my.
Aha, czyli nie miała imionka.
<laughs>
Ale słodzinka. A boi się? No boi się chyba, co?
No właśnie trochę tak. Widać, że się trochę trzęsie.
Nie bój.
Ale zjadła to, to w sumie git.
Jaki słodziaczek.
Ojej. Się kryje.
Chodź.
Nie liczyła po rękach.
A czemu dynda? O, ogon, co, co się wtedy dzieje? Szczęśliwa.
No, nie, chyba tak. No.
Puszek, o Boże. O Boże, przecież Maja umrze, jak zobaczy. O, klapnął sobie. Klapnął sobie. Nela. Nela.
Słodziak.
<laughs> Oblizała. Jaki jest piękniusi, serio.
No, liże ręce.
To jest mój pierwszy piesek w życiu. Nie wiem, mam nadzieję, że rynek ją nie zje, nie? Ale dzidzia.
Jeszcze tak wlizała ten talerz.
Ale dzidzia. Nie masz tam nic, halo. Patrzcie, no nie masz tam nic, <laughs> ona liże michę. Oceniajcie, widzowie, pieska, jak wam się podoba. Jezu, zaraz zjesz tą miskę. Widzowie, nie mam jak nagrywać, a potrzebuję nagrywać na zapas. Bo muszę siedzieć z tym małym brzdącem. Siedzi mi na kolanach, bo ona się boi wszystkiego. I musi być blisko kogoś, bo inaczej piszczy. Patrzysz na monitory, co? Na stanowisko. <laughs> No jesteś słodziakiem. To już jest drugi dzień, widzowie. Wczoraj przyjechała, ale wczoraj już nie chciałem nagrywać, bo już było kurde mega, mega późno. No, teraz mamy, byłem na jazdach. <laughs> Patrzcie, jaka słodka. Patrzcie, jaką słodką dziecin. Zobaczymy, co potem będzie robić. Może dzisiaj kupimy jej jakieś, widzowie, zabawki czy coś, jakieś siedzisko, leżonka. Patrzcie.
Uj, <laughs> jaka słodka. Jakieś występy z nią zobaczymy na YouTubie pewnie. Ale się strasznie boi. Ale przy mnie będziesz miała dobrze. Widzowie, zaraz idziemy po jakieś rzeczy dla małego. Małej. Nie dla małego. Ciągle muszę się przyzwyczaić, że to jest dziewczynka. Potem wam pokażę, jakie kupiliśmy. Nie będę tam nagrywał w sklepie, więc zaraz zobaczycie. W sumie tak zapstrykniecie. Widzowie, już nie wiem, który to jest dzień z Nelą. Gdzie ona jest? Nela, gdzie ty jesteś? Ej, ej, ej! Nie! Nie, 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 nie. Widzowie, ona, ona ciągle... Ciągle je jedzenie kota. Patrzcie, jaki słodziak. Nela. Patrzcie, ona ciągle szuka jedzenia kota. Non stop. Cały czas. Ej, nie, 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 nie. Nie. A, Nela. Nie można jeść jedzenia kota. Patrzcie, jaki słodziaczek. <laughs> Ale powoli się tutaj ugaszcza już w domku. Coraz mniej strachliwa jest, mniej piszczy. Nie, nie, nie biegnij tam! Nela, przestań! Nie jedz. Cały czas. Patrz znowu, patrz, patrz. I siup. No nie wytrzymam z tobą. Nie, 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 nie. Przestań. Co za skubaniec. Nela, przestań, tam. No patrzcie, to się nie skończy. Ona patrz jak szuka, cały czas tego jedzenia szuka tutaj. Patrz. Co ty robisz? <laughs> Nela, przestań. Przestań szukać jedzonka, nie możesz, bo już dostałaś. Nela! Gdzie, gdzie ty biegniesz? No, widzowie, to już jest dzień trzeci, nie wiem czy mówiłem. I jest coraz lepiej. Nie wiem po jakim czasie się już totalnie os oswoi z nami. No w sumie tak naprawdę jesteśmy nieznajomymi dla niej. Więc będzie coraz to lepiej, będzie coraz to lepiej. Powiem tak, sra wszędzie, sika wszędzie, gdzie chce. Kurde, nawet noskiem was dotknęła. Kiedy? Na matę jeszcze nie sika, także trzeba ją jakoś nauczyć. No a potem już wychodzi z nią na dwór, no ale jest jeszcze za malutka. No gdzie ty tam chodzisz? No dlaczego ty szukasz? Chodź. Nie tam, nie! No nie! Nie wytrzymam cały czas do tego jedzenia. Nie, błagam, błagam, nie rób, nie rób tego. Teraz tak, widzowie, co, co, co kupiliśmy wczoraj? Bo wczoraj byliśmy z mamą w sklepie i kupiliśmy tak, tak jak widzieliście taką zabaweczkę. Maty, jakieś takie większe, szampon do mycia pieska, do białego futerka, jedzonko oczywiście, jakąś karmę i była jeszcze, u góry będą. Nie wiem, gdzie ona jest, a tutaj. Co robisz? Nela? Nela, poczekaj, nie szukaj jedzenia. Okej. Nie umiesz wchodzić po schodach. Nie umiesz. Ale schodzić umiesz. Widzowie, on, ona po... Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz? Ja wam szybko pokażę, co kupiliśmy jej. O, jest tu teraz w miarę ciemno. E, tu jest właśnie ta mata, no niestety nie trafia do niej. A takie miseczki fajne jej kupiliśmy, a to drugą wam pokażę. Ceramiczną miseczkę kupiliśmy. Dwie takie oczywiście. I siedzisko! Jeszcze mam metkę. Takie bardzo przyjemne. Na razie w tym totalnie nie leży. Nie chcę w ogóle do tego wchodzić, ale wydaje mi się, że w przyszłości. Po prostu jest jeszcze za malutka. Ona nawet nie umiałaby wskoczyć stąd tutaj. Dobra, idę do niej, bo nie można... Dobra, gdzie ona jest? Nela, to jest jak z dzie... O, tutaj jesteś. To jest jak z dzieckiem, naprawdę. Tym pieskiem jest jak z dzieckiem po prostu. To <laughs> ona się wygłupia. A, jeszcze kupiłem jakiś gryzak i dwie zabawki, ale nie wiem gdzie są. Co ty, co ty szarpiesz?
No patrz. Nie, ona się umie sa sama sobą zabawić, nie? Ale mogę wam powiedzieć, że jest coraz lepiej, bo wczoraj jeszcze w ogóle nie biegała, jeszcze była taka strasznie spokojna, a dzisiaj dzik. Biega wszędzie, chciałaby zjeść wszystkie, całe jedzenie kota. Na razie rynek, powiem wam tak, spotkali się, rynek raz zasyczał i od tego momentu nie mieli takiego kontaktu żadnego, więc na razie się nic nie dzieje, żadnych, żadnych bit, bitw ani nic takiego nie ma. Nela, przestań. Nie, dobra, <laughs> to, bo to zjesz zaraz. Nela, przestań. Widzowie, chcę was zaprosić jeszcze na Instagrama, macie link w opisie, Paweł Podłoga Palion, bo wleciała pierwsza foteczka z Nelą, dokładnie tak, także zapraszam serdecznie, będzie więcej oczywiście pewnie foteczek. I ogólnie porobiłem taką sesję zdjęciową, ale... Ej, dobra, co teraz się stało, to jakieś duchy. Jacuzzi się samo odpaliło, co jest grane? Nie wiem, czy to słychać. Ale ja tam nie idę. Ja to mam gdzieś, ja tam nie idę, ty jacuzzi się samo odpaliło. Dobra, ja więcej nie będę Neli nagrywał, bo ona... Nic nie zrobimy. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie kanał, widzimy się oczywiście w następnych odcinkach. Co, co parę, co, co dwa, trzy dni są filmy. Będzie więcej odcinków z Nelą, na razie pokazałem wam ją tylko. A potem coś pomyślimy, bo to jest mały urwis, tak? To jest mały urwis, urwiska bardziej, także pozdrówcie Nelę w komentarzach. Dzięki, łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał na dole. Trzymajcie się, na razie.